Patrz, że my przyszliśmy po nich.
Przeszliśmy, nie widzieliśmy, pa. Jest jeden. No nie? Tutaj weźmiemy drugiego. Pa, jaki ładny. O, wyciągniemy go. Dobra, czekaj, już idę. I tutaj widzę następne dwa. Ale to zaraz do nich. Czekaj, podejdziemy, tylko wezmę sobie taką rzucę. O! I idziemy po następne. O, bo tutaj coś rosło. Patrz. <laughs> O człowieku! Ale grzyb! O, o! No ten to ładny, pa, taki meszek. Ale prawdziwków. Trochę ważą. A patrz tutaj. Patrz, co znalazłem. Jednego. Jest jeden. O, wyciągamy. Jedna, druga sztuka. I patrz, następny. Już widzę, bo tu... <laughs> Dzień dobry. O, o, patrz. I już są cztery. A tak nie byłoby żadnego. Tak mi się wydaje, że tutaj koźlak jest. <laughs> A to muchomor. <laughs> Przysmak teściowej, a tutaj też coś rośnie, tu też jakiś przysmak. O, a myślałem, że to maślaki. A widziałeś kiedyś brązowego muchomora? <laughs> Po jaki ładny. Ja jeszcze takiego nie widziałem.
Sromotnikowy.
Ten brązowy?
Tak. No ten podobny do kani, nie?
To z tym można pomylić kanie? Patrz. O. No. Patrz, to, nie, to widać, że to jest rydz, bo patrz. O, to jest rydz, bo ma pomarańczową obwódkę, nie? O, czekaj, bo to nie tą stroną tnę. O. Także to jest rydz, nie? Rydze są bardzo dobre. O. Następna młoda sztuka. O. Nie, ty nie zbierasz rydzy?
Ty, no ja tu widziałem parę, ale na razie nie wiem, nie znam ich, kurwa, ci powiem tak szczerze. O, tu jakie ładne dwa.
No to o, już.
A i tu coś jeszcze maślak.
Zaraz pozbieramy.
Ładny maślaczek.
Maślaki to nie. W obecnym stanie, kiedy jest dużo prawdziwków, maślak nie jest grzybem, że tak powiem, <laughs> najlepszym do zjedzenia.
No.
O, tutaj. I po trzy na raz, pa. Cyk. Cyk. O, pa, z jakąś osą. Uciekaj. O, i mamy trzeciego, dobra. I już rzucamy do reklamówki. O. To jest następny rydz. O, jeden, drugi, bardzo ładny. O. Trzeba go tak, wiesz. Po czym poznać rydza? Bo ma obwódkę taką pomarańczową. I mamy kolejnego rydza. O. Ten to widać pomarańczowy. Pa, muszę w takiej reklamówce, bo niechcący wyskoczyłem na chwilę. <laughs> Zbieramy, dobra. I cyk. I wrzucamy rączkę. Wyciągamy, pa, jakie ładne. O, i tu jaki ładny, pa, elegancki.
Kurwa, dużych nie nazbierałem.
<laughs> Tu też jest mały rydz. Bo coś znalazłem, ale to jest chyba podgrzybek. No pa, podgrzybka znalazłem.
No to już się zaczynają.
No już ja zbierałem parę dni temu podgrzybki. Zobacz jak o, rośnie sobie malutki koźlak. A, jest inny grzyb, jest. O, co się przejmujesz? <laughs> O, a tu myślałem, że to rydz. Zaraz zobaczymy, czy to jest rydz. Jest jeden koźlak, a tutaj był stary koźlak. Czekaj, zaraz <laughs> klikniemy, będziemy wiedzieli, czy to rydz. Wygląda, że rydz, ale... O, a ten nie jest już rydzem. Zobacz, jest inny. Czym poznać rydza od jakiegoś innego mleczaja? To zobacz, jak odwrócimy, ten jest taki biały. W ogóle jakiś tutaj pusty, ale ogólnie jest biały, nie? A rydz ma obwódkę pomarańczową. O! Widać różnicę teraz. Tu nie widać bardzo, ale tu już jest widoczne.
Z tyłu zobacz, nic nie ma? Nie, nie ma.
Coś tędy...
Nie, myślałem.
Ach, jednak coś tutaj rośnie, patrz. Ach, ty, ale jaki ładny. Można zbierać? Można. I zdrowy, już czuję po tym, że zdrowy jest. No, piękny prawdziweczek. Nie to, co tutaj, wiesz, te maślaki. Patrz. O! Patrz. O. Ale od razu ci mówię, że <laughs> jeden, patrz, drugi, trzeci. Że <laughs> nie ma się co cieszyć, bo już czuję, jakie są <laughs> mięciutkie w środku. Czyli o, nie mów, że coś znalazłeś. <laughs> Patrz, jakie trzy ładne sztuki.
Bo ja to znalazłem jakiegoś koźlaka. Nie, co to jest? No, jakiś taki, ale on miękki, miękki. Dobra, zostawiamy go. Zaraz zobaczymy tutaj, patrz. O, ten to ładny. No. Takie prawdziwki to można zbierać. O, pa, widziałeś pan? Jest kolejna łatka chyba, bo <laughs> coś tutaj rośnie. Mam nadzieję, że to prawdziwek, czekaj. O, albo podgrzybek. Zaraz będę wiedział. Podgrzybek, podgrzybek. Także bardzo ciekawy grzybek. <laughs> Podgrzybek to bardzo ciekawy grzybek. Pa, jaki ładny przysmak teściowej. No, mimo że czerwony, to i tak bardzo ładny.
Tak jest.
Tutaj jakiś grzybierz był, bo korzonki zostały. O, patrz. I tutaj. <laughs> I tutaj. Wszędzie korzonki. Ktoś coś zbierał. Czegoś szukał. Ty, ale tu musiało być grzybów. To niemożliwe. <laughs> Nie, no nie wierzę, nie wierzę. Nie, no znowu jakiś korzonek.
Psiaczek albo coś.
<laughs> Kopnąłeś prawdziwka?
No myślałem, że to psiak, kurwa.
Dlaczego? <laughs> Patrz, zobacz, kolejny ten. Patrz, znowu jakiś korzonek. No tutaj pełno było tych prawdziwków, pełno. Ty ogarnij to. Tutaj to musieli być dopiero agresywni grzybiarze. O, nawet takich o nie przepuszczali. O, człowieku. <laughs> No nie wytrzymam. Przecież to nie jest możliwe, żeby same korzonki zostały. To może być koźlak. Może być koźlak, chociaż wygląda mi na prawdziwka, ale bardzo zjedzonego. Dlatego pewnie ktoś go zostawił. To dopiero coś rosło, pa. Mój palec. Czekaj. Ba. Nie kopnął, to ci od razu mówię, że gościu miał tyle nawalono, że z koszyka mu powypadały. O! A tu, proszę Państwa, malutki prawdziweczek. O. O! Ten to elegancki. No może być. <laughs> O, patrz, jaki ładny. Malutki. <laughs> O! Takiego małego to chyba nie zauważył. No ten to śliczny. Zobacz, pa, nic nie widać i dopiero jak odsłonisz, pa. Tyk. Biały. No ale to młode jakieś, widzisz? O, elegancki. Patrz. O. To co to jest? A to jest podgrzybek. No. To zaraz będą i podgrzybki.
Patrz, czy nie szatan, kurwa.
Nie, szatan nie, to na 100% podgrzybek.
Dobra, i widzę.
Tam mam kolejny, prosto, prosto, prosto od ciebie.
No.
I tu drugi.
Dobra. No właśnie chciałem powiedzieć, że jest. O, chyba trafiliśmy na łatkę.
Chyba jednak.
Poczekaj, trzymaj, trzymaj.
Ale śliczny.
O,
Skrobał.
jest następny. Jednak coś tutaj rośnie. Patrz, jaki ładny. Czekaj, idziemy dalej. Idziemy dalej, bo tutaj widzę. Ty, to jakaś większa sztuka. Tutaj chyba ktoś minął ten kawałek podłogi. O kurcze. Ten to jaki piękny. Ja cię. <laughs> O, zobacz, chyba koźlaka znalazłem. Ta, jest koźlaczek. Idę. Zobacz, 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 zobacz. <laughs> Powiem ci, on i taki, wiesz, coś tutaj go gryzło. Ale już czuję, że jeden z ładniejszych, bo gruby korzonek ma, pa. O kurczę. O, trochę taki życiowy on, ale nie jest zły. <laughs> Teraz zobaczymy, jaki jego stan faktyczny. Czekaj. O, <laughs> nie chcę się przeciąć. O kurczę. Nie jest jakiś najgorszy. <laughs> A co on ci tak? O klap. Nie, no normalny ty. To, ale jaki wybarwiony. Elegancki jest. Mi się tam podoba.
Ty gdzieś nie ma po boku, nie?
Mogą być.
Ja mam kurwa takie... Ja tak jak zbieram grzyba, to jak jeszcze go wycinam, to się rozglądam dookoła, czy gdzieś się ustawi.
O. To ja tak samo mam, ale jak już jest taki ładny, to wolę popatrzeć na tego, pa. Śliczny. O, patrz, tu jakiś grzybiarz zbierał. Tutaj. I tutaj patrz, taki mały się uchował, niechcący. O. <laughs> Ale czuję, że w środku rześki jest. <laughs> Dobra, dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, jak to się mówi, do następnego. <laughs> Co złego to nie my. <laughs>